Myślę, że warto uczęszczać do Szkoły Strategii Marki, bo z jednej strony można sobie uzupełnić wiedzę, którą się już posiada, a z drugiej strony, co chyba jest najbardziej cenne, zobaczyć, jak do strategii podchodzą, jaki mają warsztat najlepsi praktycy w Polsce, jeśli chodzi o strategię marek. W szkole mogą się uczyć zarówno osoby po stronie klienta, jak i przedstawiciele agencji, bo naprawdę ta wiedza przekazywana jest na tyle szeroka, że każdy znajdzie coś dla siebie.
I ważne jest też takie szerokie ujęcie jakby tego, co nazywamy marketingiem, bo każdy z nas jest albo od strony agencji, albo od strony klienta, albo z domu mediowego, a tutaj mamy całość jakby połączoną ze sobą i fajnie jest też zobaczyć jakby pracę po każdej ze stron. I zupełnie inaczej później się to przekłada na pracę, którą na co dzień wykonujemy.
I szkoła jest na pewno dobra dla tych, którzy chcą poznać branżę całościowo.
I wydaje mi się, że nie ma alternatywy na rynku w Polsce dla Szkoły Strategii Marki aktualnie. Jest sympatyczna atmosfera, wspieramy się, każdy ma oczywiście inny punkt widzenia, ale jakoś sądzę, że dajemy radę przy prezentacji ciekawych projektów. Od listopada do czerwca dosyć dużo ciekawych pomysłów zrealizowaliśmy i szkoda, że już się kończy.